Och, witajcie kochani. Przed chwilą dostałem bardzo ważny telefon od Charliego. Powiedział, żebym jak najszybciej przyszedł do remizy. Ale nie widzę go tutaj nigdzie. Ha, pewnie znowu się gdzieś schował. O, poszukam go i zaraz dowiem się, o co dokładnie mu chodziło. Rubble, Rubble, Chase, gdzie jesteście? O, przecież sam sobie nie dam rady. Mieliśmy wszystko robić razem. No, pieski, wychodźcie. Och, Charlie, przybiegłem tak szybko, jak tylko cię usłyszałem. Mam nadzieję, że sam zrozumie nasz mały żarcik i nie będzie na nas zbyt długo zły. O, Chase, czyżbyś mówił, żeby Sam miałby się niby na nas obrazić? No coś ty, Sam jest naprawdę w porządku. Ale chyba zapomniał, że dziś jest prima aprilis. <laughs> Oj tak, 1 kwietnia najlepiej się robi żarty komuś, bo samemu paść ofiarą żartu. No, to wtedy już bywa różnie. No dobra, chłopaki, musimy teraz wszyscy dobrze się ukryć. Chciałbym naprawdę zobaczyć minę Sama, gdy nas... O, <laughs> no cóż, zobaczy. Mam nadzieję, że zbytnio nie nastraszymy. <laughs> Dobra, to teraz znajdźcie sobie jakieś dobre kryjówki. Nie chcemy, żeby przecież nasz żart się nie udał. No, dobra, to jazda. Naprawdę nie wiem, gdzie wszyscy się podzieli. Przecież, dlaczego do mnie zadzwonili? Może coś się stało? Och nie, gdzie wszyscy? Muszę szybko ich znaleźć. Tak, tak. Oj, spróbuję jeszcze raz do nich zadzwonić. A gdzie są pieski? Gdzie jest Rubble? Och, naprawdę nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje. O, chyba Sam już przyszedł. Tak, musimy się teraz szybko schować. <laughs> Troszkę go wystraszymy, ale to będzie taki niewinny żarcik. No dobra, to ja muszę lecieć szukać swojej kryjówki. Rubble, Rubble, poczekaj na mnie, no bo, o wiem, możemy użyć tylnych drzwi i jakby, o wiem, po prostu zaskoczymy go troszkę. Może z prawej strony, co? Musimy to wszystko dobrze rozplanować, bo <laughs> no bo jak zaskoczy on nas, no to wtedy nam się nic nie uda. Zbyt długo to planowaliśmy.
Och, oboje macie rację. Dobra, <gasps> patrzcie, idzie Sam. Teraz musimy się schować. Szybko. Zaraz, zaraz. Oj, zapomniałem sprawdzić czegoś w kalendarzu. <gasps> To niemożliwe. Dziś jest 1 kwiecień. Och, Charlie, a więc tak chcesz mnie dziś zaskoczyć. Zobaczymy. W końcu nie bez przyczyny jest powiedzenie, kto się śmieje pierwszy, ten się śmieje ostatni. Ja już was tu zaskoczę, łobuziaki. <laughs> Och, widzę, że wy już się pochowaliście. No dobra, to ja w takim razie użyję tych drzwi za mną. Gdy Sam wchodzi do środka, najpierw jesteśmy wszyscy cicho. Później daję wam znak. To będzie, o wiem, po prostu zapukam. Tak delikatnie, żebyście tylko wy się zorientowali, o co chodzi. I wtedy na 3 krzyczymy bu! Och, dobra, tylko wtedy musimy jeszcze zgasić światło. Będzie lepszy efekt. Ale się Sam przestraszy. <laughs> Jak ja kocham Prima Aprilis. Ech, my tu sobie gadamy, a najwyższy czas zająć pozycję i zgasić światło. Czasu mamy coraz mniej, a już wiemy przecież, że Sam przyszedł do remizy i gdzieś tutaj jest. O, teraz mamy naprawdę bardzo mało czasu. Dobra, zajmujemy pozycję i czekamy. Tak, to na pewno się uda. Cii, teraz nie możemy się zdradzić. Cii, chyba idzie, też mi się tak wydaje. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. To chyba, nie, to nie Sam. Buu! Ojej, ale się przestraszyłem. No nie, a miało być przecież zupełnie odwrotnie. To my mieliśmy cię nastraszyć. Ach. Ach, Sam, ale nam zrobiłeś niespodziankę. Wszyscy byliśmy pewni, że zapomniałeś, że dziś jest 1 kwiecień, dlatego chcieliśmy ci troszkę, jakby to powiedzieć, zrobić mały żarcik, wiesz? Ale <laughs> to ty nam wywinąłeś psikusa i to porządnego. Jestem całkiem zadowolony, że nie dałem się nabrać i Charlie, i pieski. No cóż, to ja ich nabrałem. A teraz napiszcie nam w komentarzach, czy wy też lubicie robić innym psikusy, czy też może wam ktoś jakiś kiedyś zrobił. No to teraz do zobaczenia i pa pa!